12 dzień lutego, środa, Bogdan Mazurkiewicz. Zapraszam Państwa na wydarzenia. Blok operacyjny w Bolesławieckim Szpitalu Powiatowym będzie budowany, ale nie w tym miejscu, gdzie jego budowa została rozpoczęta. Dyrektor szpitala ma bowiem inne plany. Zapowiada budowę nowego bloku operacyjnego, ale w dotychczasowych szpitalnych murach. Natomiast w budynku, którego budowę rozpoczęto w październiku 2018 roku, ma powstać przychodnia.
Na takim etapie zatrzymała się rozpoczęta w październiku 2018 roku budowa nowego bloku operacyjnego dla bolesławieckiego szpitala i jak na razie nic nie wskazuje na to, że w najbliższym czasie miałaby ruszyć dalej, bo powołany ponad pół roku temu nowy dyrektor szpitala ma inne plany. Kamil Barczyk nie zamierza rezygnować z budowy nowego bloku operacyjnego, ale nie w tym miejscu, gdzie już rozpoczęła się budowa, tylko w dotychczasowych szpitalnych murach.
Po ponownym przeanalizowaniu stanu posiadanych obiektów, powierzchni posiadanej na terenie szpitala, udało nam się wygospodarować na tyle miejsca, żeby w innej lokalizacji stworzyć nowy, nowoczesny blok operacyjny spełniający wszelkie standardy. Również w innej lokalizacji przy bloku operacyjnym utworzymy oddział anestezjologii intensywnej terapii.
Następna w kolejności na liście szpitalnych priorytetów jest modernizacja wszystkich oddziałów, podkreśla dyrektor szpitala.
Widzimy, jaki jest stan pomieszczeń w środku szpitala i trzeba sobie otwarcie powiedzieć, wymaga to po prostu modernizacji, remontu, tak aby te warunki były znacząco lepsze, bo leczenie to nie tylko też lekarz, pielęgniarka, cały zespół, ale również otoczenie, w jakim pacjent przebywa.
Co do rozpoczętej budowy niedoszłego bloku operacyjnego, dyrektor szpitala ma inne plany, chce, by powstała tu przychodnia.
Mamy na nią plan zgodny z polityką państwa, która jest teraz wdrażana, a tą polityką jest to, że trzeba poszerzać świadczenia ambulatoryjne, zwiększyć dostęp do lekarzy specjalistów. Ogłoszony niedawno przez ministra zdrowia skrócenie kolejek do lekarzy specjalistów w czterech specjalnościach: endokrynologa, kardiologa, ortopedy oraz neurologa wpisują się w ten trend i budowa w nowym miejscu przychodni, fajnej, nowoczesnej, z centralną rejestracją, otwartą dla pacjenta, z szerokim dostępem do lekarzy specjalistów, jak najbardziej się w to wpisuje.
Jak podkreśla dyrektor, na tę inwestycję szpital będzie musiał pozyskać fundusze, tyle że będą one dużo niższe niż planowana wcześniej budowa bloku operacyjnego.
Jeżeli byśmy musieli dokończyć tą inwestycję w formie pierwotnie zaplanowanej w 2016 roku, to koszt realizacji by wahał się między 50 a 60 milionów złotych. Takimi środkami możemy wyremontować cały szpital oraz dokończyć tą inwestycję nowego budynku, przeznaczając na ten cel i troszkę inną koncepcję.
Budowa bloku operacyjnego w szpitalu miałaby się rozpocząć na przełomie trzeciego i czwartego kwartału tego roku.
Dzisiaj ma być już ostatni dzień z wiatrami, które ostatnio wszystkim dały się we znaki. Bolesławiec i Dolny Śląsk na szczęście nie należały do regionów, w których straty nim spowodowane były największe. Na Dolnym Śląsku ostrzeżenia pogodowe związane z silnym wiatrem dotyczą jeszcze czasu do dzisiejszego wieczora. We czwartek wiatr ma już zelżeć i wiał będzie z prędkością do 18 km na godzinę. Ale przez ostatnie 3 dni i w naszym regionie doszło do wielu mniej groźnych zdarzeń, które wywołały wichury. W samym Bolesławcu, poza kilkoma wywróconymi drzewami i złamanymi konarami, doszło do zniszczenia dachu i elewacji na budynku przy ulicy Łokietka. Dach uszkodzony też został w Kruszynie na budynku przy ulicy Lipowej. Do wczoraj, do godziny 11, Wojewódzkie Służby Bezpieczeństwa zanotowały też jedną osobę poszkodowaną, która w trakcie omijania powalonego drzewa wpadła do rowu. W sumie w regionie doszło do uszkodzeń budynków, a głównie pokryć dachowych, w 80 budynkach mieszkalnych i 30 gospodarczych. Zanotowano 621 wiatrołomów. Strażacy interweniowali do wczoraj 806 razy.
Wszystkie szlaki kolejowe oraz drogowe na drogach krajowych i wojewódzkich są przejezdne. W krytycznym momencie liczba stacji pozbawionych dostarczania energii elektrycznej wynosiła 50. Przełożyło się to na 1908 klientów, do których nie docierała energia elektryczna. A teraz zapraszam Państwa na blok wiadomości w skrótowej formie. Strażnicy miejscy ujęli mężczyznę, który chodził po rynku z siekierą w ręku i groził nią przechodniom. Działo się to we wtorek w godzinach rannych. Zobaczywszy patrol Straży Miejskiej, mężczyzna zaczął uciekać i wyrzucił torbę, w której była siekiera oraz nóż. Po schwytaniu go strażnicy przekazali mężczyznę patrolowi policji. Kolumny samochodów wojskowych nie pojadą już przez centrum Bolesławca. To wynik rozmów, które samorządowcy miasta i powiatu przeprowadzili z reprezentantami Dolnośląskiej Służby Dróg i Kolei oraz Armii Polskiej i Amerykańskiej. Jest to istotne w kontekście zaplanowanych na przełom kwietnia i maja ćwiczeń Defender, gdy z USA do Europy przerzucona ma zostać rekordowa liczba żołnierzy i sprzętu. Transporty wojskowe mają w tym czasie przemieszczać się tylko obwodnicą Bolesławca. Kierowniczka Bolesławieckiego Miejskiego Centrum Edukacji Ekologicznej Joanna Sawicka uczestniczyła w Warszawie w konferencji podsumowującej wrześniowy Europejski Tydzień Zrównoważonego Transportu w Polsce. W broszurze Ministerstwa Infrastruktury, w którym odbyła się konferencja, doceniono bolesławieckie działania. Bolesławiec organizuje je już od 2015 roku.
We wtorkowej akcji honorowych dawców krwi z okazji Światowego Dnia Chorego z udziałem Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Zielonej Górze wzięli udział bolesławieccy artylerzyści, którzy oddali blisko 8 litrów krwi. Organizatorem akcji był 105. Kresowy Szpital Wojskowy z Żar. Jak podkreślają uczestnicy akcji, tak niewiele potrzeba, by pomóc drugiemu człowiekowi, a świadomość, że oddana krew może uratować komuś życie, stanowi największą satysfakcję. Kopalnia w Turowie, most na Trójstyku oraz współpraca przy projektach kolejowych były głównymi tematami spotkania marszałka Cezarego Przybylskiego z hetmanem kraju libereckiego Martinem Putą. Jednym z tematów rozmów było rozszerzenie działalności kopalni węgla brunatnego Turów. Przedstawiciele regionów poruszyli również temat mostu na Trójstyku, czyli kładki pieszo-rowerowej, która łączyłaby trzy państwa: Polskę, Niemcy i Czechy. Podczas spotkania poruszono również temat projektu wspólnych czesko-niemieckich patroli policji w kraju libereckim, w których mogliby uczestniczyć polscy funkcjonariusze, oraz modernizacji skoczni narciarskich w Harrachowie.
W związku z dużym zainteresowaniem mieszkańców Bolesławca akcją Dzień bez torebki foliowej przez cały rok, akcja zostanie powtórzona. W poniedziałek 17 lutego w godzinach od 8 do 17 w Urzędzie Miasta w Wydziale Zamówień Publicznych i Inwestycji Miejskich w Biurowcu na piątym piętrze w pokoju 507 mieszkańcy będą mogli wymienić foliówki na torby ekologiczne na zakupy.
Dolnośląska Agencja Współpracy Gospodarczej zaprasza na spotkanie dla przedsiębiorców. Jego tematyka dotyczyć będzie pozyskiwania przez małe i średnie przedsiębiorstwa nowych rynków zbytu. Dolnośląska Agencja Współpracy Gospodarczej to spółka powołana przez samorząd województwa dolnośląskiego. Jej celem jest m.in. gospodarczy rozwój regionu. Agencja jest certyfikowanym regionalnym partnerem Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu w Warszawie oraz zagranicznych biur handlowych ambasad Rzeczpospolitej w całym świecie.
Dolnośląska Agencja Współpracy Gospodarczej została powołana jako spółka przez samorząd województwa do realizacji dwóch podstawowych rzeczy. Pierwsze to jest wsparcie małych i średnich przedsiębiorstw, a drugie to jest, jak sama nazwa mówi, współpraca gospodarcza. A więc po pierwsze kojarzenie firm polskich i zagranicznych, umożliwienie kontaktów. Bardzo często Dolnośląska Agencja Współpracy Gospodarczej organizuje spotkania, organizuje konferencje.
Agencja spełnia te zadania, które dotyczą generalnie roli regionu w gospodarce krajowej i europejskiej, ale przede wszystkim skupiona jest na różnorodnej pomocy tutejszym małym i średnim przedsiębiorstwom.
Swoje działania kierujemy przede wszystkim do kilku grup. Z jednej strony są to między innymi osoby bezrobotne, którym pomagamy w powrocie na rynek pracy. Z drugiej strony są to mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa z regionu, które wspieramy merytorycznie, finansowo w ich rozwoju.
I taki cel ma zaplanowana na 5 marca konferencja Nowe Rynki Zbytu. Odbędzie się ona w sali Wiśniowej w siedzibie Dolnośląskiej Agencji Współpracy Gospodarczej we Wrocławiu przy Alei Kasztanowej na wrocławskim Borku.
Dolnośląska Agencja Współpracy Gospodarczej jednym z celów nadrzędnych ma właśnie wspieranie lokalnych przedsiębiorców, pozyskiwanie informacji, wspieranie lokalnych eksporterów. W ramach struktury Dolnośląskiej Agencji Współpracy Gospodarczej działa Centrum Obsługi Inwestora i Eksportera. Naszym zadaniem jest z jednej strony pozyskiwanie wiedzy, organizacja misji gospodarczych, organizacja konferencji, przekazywanie całej wiedzy, którą możemy znaleźć po to, żeby lokalni przedsiębiorcy pozyskali nowe rynki zbytu.
W trakcie spotkania zaplanowano tematykę dotyczącą udziału firm w targach i wydarzeniach branżowych, bezpośrednich spotkań z potencjalnymi partnerami biznesowymi, udziału w wyjazdowych misjach gospodarczych oraz udziału w gospodarczej kampanii promocyjnej regionu. Na witrynie internetowej agencji Dostępny jest elektroniczny formularz zgłoszeniowy na to spotkanie. W Bolesławieckim Ośrodku Kultury dzieci uczą się tańców ludowych. To oferta tej placówki na trwające ferie zimowe.
Na ludową nutę pod takim hasłem w Bolesławieckim Ośrodku Kultury Międzynarodowym Centrum Ceramiki dzieci uczą się tańca ludowego i nie tylko tańca, także polskiej tradycji i historii.
W tym roku dzieci będą poznawać stroje, tańce, zwyczaje regionalne, nasze, dolnośląskie, więc mam nadzieję, że to troszeczkę pozwoli dzieciom poznać swój region od strony takiej staropolskiej, ale też i kawałek historii będą miały okazję poznać.
Poprzez poznawanie tańców regionalnych rozwija się w dziecku poczucie przynależności i tożsamości, a także wrażliwość na polską kulturę. Dlaczego wybrałaś taniec ludowy? Jest dużo form tańca.
Dlatego, że chciałam się uczyć takich trudnych tańców, nie takich już takich prostych dla dzieci, tylko takich trudniejszych.
Jak się ten zespół nazywa, w którym tańczysz?
Zespół pieśni tańca.
I powiedz, co jest takiego ciekawego w tym tańcu ludowym?
Nie wiem.
Ale podoba ci się.
Tak.
Co można się nauczyć? Jakich na przykład elementów trudnych?
Nie są takie trudne.
Nie są trudne? Jakieś obroty, podskoki?
Tak.
Tak? A na te zajęcia kto cię zachęcił?
Sama, bo ja bardzo lubię tańczyć.
Bo z reguły to dzieci znają jedynie poloneza, bo uczą się go na koniec przedszkola.
Dokładnie, często ten polonez się przewija zarówno w szkole, w przedszkolu, później na studniówkach i tak to cały czas gdzieś się przewija ten taniec. Natomiast u nas nie tylko polonez, ale też i oczywiście inne tańce, tańce dolnośląskie, które pozwolą dzieciom łatwiej zaklimatyzować się na naszym Dolnym Śląsku, ponieważ nie wszystkie dzieci są z Bolesławca na naszych zajęciach, też są dzieci przyjezdne, które z innych regionów Polski przyjeżdżają na przykład na ferie do swoich rodziców, oczywiście dziadków, babci, cioć i oni w naszych zajęciach również biorą udział.
Tego typu zajęcia wyzwalają w dzieciach naturalną potrzebę ruchu, a także skupienia. Z reguły dzieci tańczące potrafią już po paru zajęciach panować nad własnym ciałem, dbać o sylwetkę w tańcu, a także wiedzą, od której nogi rozpoczną taniec.
Jeszcze raz to samo. I zatrzymujemy się i powtarzamy to samo.
Po reklamach nadamy prognozę pogody dla Bolesławca na czwartek. Powinna już się skończyć ta wietrzna pogoda. Po prognozie program z archiwaliami naszej telewizji, w których zawsze można wypatrzeć coś dla siebie. Zapraszam do oglądania. A ja już dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Serdecznie zapraszam Państwa na Dolny Śląsk. Rozpoczynamy projekt Zima. Warto do nas przyjechać, odwiedzić dolnośląskie miasteczko i skorzystać z proponowanych atrakcji. Warsztaty, pokazy i ciekawe konkursy. A wszystko to po to, by jeszcze bardziej utwierdzić Państwa w przekonaniu, że jak zima, to tylko na Dolnym Śląsku. Już w ten weekend, 15 lutego, spotkacie nas w Świeradowie Zdroju. Serdecznie zapraszam.
W nocy ze środy na czwartek temperatura w Bolesławcu spadnie do 1 stopnia Celsjusza. W dzień wzrośnie do 5. Wilgotność powietrza 80% w nocy i 60% w ciągu dnia. Zachmurzenie rano będzie małe, ale niebo zacznie się potem zachmurzać. Wieczorem ma już padać deszcz. Ciśnienie atmosferyczne 1016 hektopaskali i po południu zacznie spadać. Wiatr już będzie słabszy, wiał będzie z prędkością do 18 km na godzinę z kierunków południowych.